Siemaneczko widzowie, z tej strony ja, Adrix, a dzisiaj witam was w kolejnym filmie z Roblox Prawdziwe Życie na tym kanale. No i widzowie, jesteśmy w naszym lokalu, nowo zakupionym lokalu. Za chwileczkę tutaj już mam, muszę się rozliczyć tutaj z tym gościem, ponieważ jak widzicie jest tutaj już wniesione, są tutaj wniesione takie, nie wiem jak to nazwać, no półki ogólnie i takie rzeczy, patrzcie, to biuro jest też zrobione. Jeszcze tylko brakuje, widzowie, tutaj tego sklepu. No i widzowie, ostatnio zostawiliście tyle łapek w górę, dziękuję za to. Możliwe, że już tam się wbił ten cały, jak ten nowy atrybut, nie wiem, zobaczymy. Jeszcze nie mam pojęcia, jak się wbił, no to widzowie piszcie w komentarzach. Macie w opisie atrybuty do wyboru i też macie atrybuty, które już są. Przypominam, ulepszamy skille Jacoba w piłce nożnej, dobrze. Jeszcze z takich informacji, no to widzowie rekrutacje w tym tygodniu. Nie wiem, czy już była, czy jeszcze będzie. Patrzcie Discorda, bo naprawdę można się dostać do naszej ekipy nagrywkowej. A więc co, no ja muszę kurczę się z nim już kurde rozliczyć, bo gościu na mnie czeka ciągle. Dobrze. Yy. To ile wyszło?
sto pięćdziesiąt dolarów.
sto pięćdziesiąt, no to proszę bardzo.
Dobra, dziękuję. A tak z ciekawości, co tu się buduje? Za fajny sklepik.
Tutaj, w sensie już jest wybudowany, tylko no powstaje tutaj yy, no taki prawdopodobnie sklep z meblami.
Aha, no właśnie, my też tworzymy meble, szukamy jakichś klientów, bo my sprowadzamy do innych państw, bo nikt na razie nikogo tu nie mamy i trochę drogo jest tam sprowadzanie.
Tak mi się... Ale... Ale że co, że ta wasza, ta ekipa cała? Która...
Tak, właściwie kogoś szukamy w mieście, żeby troszeczkę zaoszczędzić, żeby nie wysyłać poza.
Ha, ale tworzycie meble normalnie, tak? Że, że to są kurde i potem i sprzedajecie je po prostu z jakimś, no...
No tak, no tak. No tak.
To można by było jakąś współpracę, jeżeli oczywiście, jeżeli jesteście chętni, no to można było coś spróbować.
No jest, no to jesteśmy chętni, to...
Dobrze, no to proszę, ja, możemy numery zapisać swoje, tak chyba będzie najlepiej teraz.
Dobrze, dobrze, dobrze. Proszę podawać. A dobra, panu pokażę.
Dobrze, no ee, dobrze, dobrze, mam, mam już.
Dobra.
Dobrze, no to jeszcze w kontakcie jesteśmy. Tak, i tyle, ta, ta.
Dobrze, no to do widzenia.
Do widzenia.
Do widzenia.
Nie wiem, widzowie, może się uda jakąś współpracę jeszcze nawiązać. Opłaca nam się to, widzowie, bo kurde, jakby oni nam robili meble, w sumie my chcemy tutaj otworzyć lokal z meblami, a nie mamy tak naprawdę jeszcze skąd brać tych mebli, no, no musimy już zacząć o tym myśleć powoli. Pisaliście o może o sklepie z ubraniami, ale widzowie, wydaje mi się, że naprawdę najlepszą opcją było tutaj sklep z meblami, nie? Jeżeli możemy z tamtymi współpracować, no to nam się to bardzo, widzowie, opłaca. Nie wiem jeszcze jak, kurde, się dogadać z nimi, dobrze, widzowie, tylko telefon mi dzwoni w ogóle. Kto do mnie dzwoni? Tata do mnie dzwoni, widzowie. Kto ode mnie chce tata? Odbieramy. Halo, tato? Siema.
No, co?
Co, co tam?
Ej, przyjedź do mnie, bo to nie jest sprawa ogólnie na telefon.
To co jeszcze raz?
Przyjedź do mnie, bo to nie jest sprawa na telefon.
Dobra, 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 no. Yy, to...
To jest bardzo ważne.
No mogę teraz przyjechać, no. Dobra, dobra, będę zaraz. Kurde, znowu tato coś ode mnie chce. Po raz kolejny, w sensie już dawno tak nie było, ale ogólnie chodzi mi, że w serii. Często jest tak. Ty, tu jeszcze zapomniałem tego zamknąć. Dobra, jak ja te, jakbym tego nie zamknął, to by jeszcze mi się ktoś wkradł. Tutaj mamy klucze, wszystko musimy zamykać, to musimy dbać o to. Mało tu jest w ogóle, patrzcie, pusto tu jest, nie? Jak otworzymy lokal, kurde, no to tu będą tłumy przychodzić, wiadomo. W sensie taki jest plan, musimy to dobrze tylko zrobić, nie? Jedziemy, widzowie, do taty, nie? Ciekawe, co, co tym razem wymyślił, nie? Przy, kurde, nie wiem, już nie wiem, nie wiem czego się spodziewać. O. E, no witam.
Siema.
Wow! Kurde, co jest, ale bluzka fajna. No siema.
Co nie?
To co? Co tu się stało? Co, co to było?
Ej, nie, nieważne, nieważne, to telewizja gra. Telewizja gra.
Co to jest?
No, no, a propos telewizji, to przyjęli mi program.
Co? Mam pytanie. Co? Przyje...
No.
Program? Przyjęli?
No.
No to zarąbiście, no i... No i dobrze.
I wszystko się zgadza. Tylko jeszcze muszę jeden filmik nagrać.
Ale przez tele telewizję normalnie? Przez... Co to za dźwięki w ogóle?
No, ty... Nie, to jest telewizja.
Ty, a tutaj co się stało, bo... Do tego, no kurde, oho kurde.
No. I, i przez to tutaj wchodzi.
A, tutaj. A, a tu, dobra.
Cyk. No, a propos...
No. No i studia się rozwija i dobrze, masz w ogóle jakiś hajs już z tego?
No. No. A druga rzecz to zobacz nasz round. Tu.
Co? Co to jest, widzowie? Co jest? Co? To jest małpa?
Małpka. Ta. Dobra, proszek.
To... Co?
Proszek, złaź.
What the fuck? Co to jest?
No proszę.
Jaki proszek.
No, proszek. Fajny, nie?
To jest... To, to wygląda jak te twoje, te, e, te przebranie twoje. To jest prawdziwa małpa?
No.
Czekaj, mogę dotknąć?
No. Uważaj, bo cię może ugryźć.
Ty, ty, ty. Ała, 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 kurde. Ty, spokojnie, dobra.
No mówiłem.
To jest małpa.
A w ogóle wiesz co? Wiesz co?
To jest. No.
Okazało się, że w klubie spotkałem jakąś dziewczynę, co?
Co?
No.
No, i co dalej?
I, z... I masz siostrę.
Co?
No masz siostrę.
Co?
Zobacz.
Co?
Haha, to był prank, Bambiku.
Spodziewałem się tego, wiesz. Już.
No, już nie wierzę, takie zaskoczenie.
Wiesz co?
No, no, no. Co tam jest?
Dobra.
No.
No to się zębie.
Proszę! Co?
To jest. A tam poszedł, tu, tu jest, tu jest gdzieś chyba.
No kurde. Gdzie?
Tu, co, co,
Proszę, nie no Proszek, znowu się wydupiłeś.
co jest z tą małpą i tak? Ty, ty jesteś pewny? Nie wiem, czy ta małpa jest normalna jakaś? Bo w ogóle można...
No tak, a, a wiesz co?
Ty, ty masz pozwolenie?
A wiesz co jest najlepsze? A wiesz co jest najlepsze? No ogólnie to... Bo z nią nagram odcinek.
Jak chcesz z małpą nagrać odcinek?
No.
Bez przesady, jak ci, jak, progr- jak ci z telewizji to zauważą, no to wiesz, to, to już masz po programie, nie? Tyle.
No, dobra, mnie będzie czas już gonić, a potrzebuję zasadzić jeszcze roślinki.
To jest...
No to ten. Kurde, proszę!
Wow, dobra.
No to ty już masz...
Co?
No nie, rozwalił mi talerze, dobra, jak chcesz to masz.
Eee, dobra, dobra, no nie, nie, no mogę nie, nie będzie. Jak chcesz, mogę już jechać.
No, no.
Ale no, jeszcze będę musiał na pewno przyjechać do Proszka. To siema, tato. Dobra, widzowie. Nie mam pojęcia, kurde, co tam się dzieje. <laughs> Co jest? Nie słyszeliście? To nie wiem, widzę, czy to słyszeliście. Tata normalnie sobie mapę, małpę w ogóle ogarnął. W ogóle w rocitizens w końcu chyba po dwóch miesiącach jest aktualizacja, no. Kurde, jaram się, widzowie, bo w końcu będziemy mogli coś więcej tutaj zrobić, nie? Chociaż cały czas jest jeszcze pełno pomysłów, widzowie. Ja mówię, mówiłem już ostatnio, że będzie się dużo działo, więc będzie. Dobrze, tylko dzisiaj widzę, na, mamy bar- na szybko nagrywkę, więc jeżeli właśnie taki wątek jak przed chwilą troszeczkę nieogarnięty był, no to wybaczcie, widzowie, ale mamy nagrywkę w poniedziałek, gdzie zazwyczaj mamy w sobotę, nie? I no i każdy na szybko jest tak naprawdę i, i tyle po prostu. Dobra, widzowie, musimy wyrobić sobie dowód osobisty. Także jedziemy do tego ratusza, ratuszo banku, nie wiem jak to nazwać, bo tam można i zrobić dowód i tam jest tak naprawdę, nie wiem, dobra widzowie, jedziemy zobaczyć. Dobra widzowie, tutaj auto zostawiłem, bo kurde, tu nigdzie nie ma, nie ma parkingu. Przejdziemy sobie kulturalnie po pasach, widzowie. Przestrzegamy przepisów, oczywiście auto może nas rozjechać, wiadomo. Tak, to było zielone. Musimy wyrobić dowód osobisty, ostatnio nam niestety zabrali, nie wiem w ogóle czy będzie za darmo, czy będzie trochę kosztować. W ogóle właśnie, wcześniej zapomniałem tego odjąć, widzowie. Odejmuje się teraz, widzę, w tym momencie kasa za kupienie tych mebli, widzowie, do, do lokalu, bo jeszcze tego zapomniałem wam wtedy powiedzieć. Tutaj, o ile dobrze pamiętam, można było wyrobić sobie dowód, nie? Jest tutaj ktoś. Dzień dobry.
Y, Dzień dobry, dzień dobry.
Tak, kurczę, bo jest taka sprawa.
Y, Czego pan szuka? No.
Straciłem ostatnio dowód osobisty i chciałbym wyrobić nowy.
Dobrze. Y, A mogę znać powód jakby y, zniknięcia pana dowodu?
A no, zgubiłem. Nie wiem jaki już.
No dobrze, dobrze.
Szukałem kilka dni, nie ma nigdzie, a potrzebuję bardzo i...
Y, Pana imię i nazwisko?
Jacob Anderson.
Dobrze, y, tutaj sprawdzę.
No już, już miałem dowód kiedyś, więc pewnie tu jest.
Dobrze, dobrze. Y, tak więc tak, y, taki dowód by kosztował pięćset dolarów.
No dobrze, dobrze. Mogę teraz zapłacić.
Mm, dobrze, dobrze, to poproszę.
Dobrze. No, proszę bardzo. pięćset dolarów.
Dziękuję. Y, I tak, to y, zajmie tak maksymalnie tydzień, y, wie pan.
O, no to, to szybko, tak, rozumiem.
Postaramy się jak najszybciej.
To dziękuję bardzo.
Dobrze, dobrze. To do widzenia.
Do widzenia. Dobrze, kurde. No to dowód będziemy mieli do tygodnia maksymalnie. Ostatnio schodzi nam, widzowie, ciągle ta kasa, no. No lipa, widzowie, musimy w końcu ten biznes, bo zaraz nam się kasa skończy i nie wiem, będziemy musieli coś, nie wiem, jakiś kredyt zabrać. Na szczęście w Spencer Out można postawiać sobie tutaj auto, auta, ten parking jest darmowy i publiczny, więc no, o tyle dobrze. Okej. Ktoś do mnie, widzowie, pisał coś właśnie, no. Ty, lokalizację dostałem od Jamesa jakąś, nie wiem. Cześć, co piszę? Piszę pytanie, kurde. Muszę stanąć gdzieś w ogóle, bo tak na środku drogi to nieładnie stać. Częściej w ogóle jakąś lokalizację wysłał. Czekajcie, yy, dam sobie to na mapę, ogarnę mapę. Dobra, widzę, wkleiłem sobie na mapę normalnie teraz lokalizację i widzicie, tam gdzieś w tamtą stronę, nie? W ogóle mi nie odpisał jeszcze. Dobra, jadę tam, kurde, nie wiem, od James, James, nie wiem. Mam nadzieję, że tym razem nie jest to jakaś e, wiadomość od kogoś, e, nie od Jamesa, nie? Tak to będzie lipa, kurde. Co jest, widzowie, co? Tu jest... To jest ta elektrownia, no właśnie. To jest, widzowie, druga elektrownia, która jest na mapie. O nie. Czyli to, co ten... Kurde, czyli to prawda. Patrzcie to, widzowie. Tutaj w tym miejscu jest tama. I tu jest to wejście. Kiedyś tutaj pamiętam, że dostarczaliśmy coś. To jest otwarte normalnie? Jest otwarte. Może James, kurde, może otworzył, nie wiem. Mam nadzieję, widzę, że to jest tutaj, nie? Bo ale co, co w ogóle James robi w elektrowni? Chyba coś tam było kiedyś, że on chyba chciał to przejąć, nie? Dziwne, kurde, jak tak tutaj otwarte jest, nie? Ja pierniczę. Ej, nie wiem, boję się, widzowie, tu iść, tak szczerze. Co jest? Co to za miejsce? Ta. Co jest? James? Kurde.
No, no, witam cię,
Po, po, powiesz mi...
drogi bracie.
Powiesz mi, co, co, co to jest? Co, co tu się dzieje w ogóle? Co, co to za miejsce jest?
No, otóż to jest miejsce,
To jest... Brama.
mm, taki mój na razie, powiedzmy, przytulny domek. Nie, nie jestem zbyt bezpieczny jeszcze, żeby mieszkać w normalnym domu.
Ale ja rozumiem, że no, że się ukrywasz i tak dalej, ale kurde, no stary, czekaj.
No, trzeba jakoś, trzeba jakoś też, muszę mieć jakieś sprzęty, żeby wytropić osobę, która cię porwała.
Co? Ale że w sensie tego fantoma?
No, tak, no. Otóż to nie jest tak naprawdę fantom, to była tylko przykrywka, żeby ciebie zmylić, ale on się nazywa Liam.
Tego... Co jest?
Liam.
I muszę cię zapytać, czy wiesz w ogóle coś o nim?
Piernicze, ale że o tym fantomie, Liamie, który mnie porwał, ci jego ludzie?
Tak, tak. Czy miałeś w ogóle jakieś... No, czy miałeś w ogóle jakieś styczność z nim, czy coś o nim wiesz, oprócz tego, że, nie wiem, próbował się dowiedzieć rzeczy o mnie?
No tak szczerze, no to właśnie nie wiem nic absolutnie. Ja się, chciałem, chciałem się ciebie spytać właśnie, czy cokolwiek o nim wiesz. Nie? Znaczy,
No to ja już prawie całą moją historię opowiadałem.
znaczy o tyle to jest ten problem, że no właśnie, kurde, boję się, bo porwał mnie wtedy ci jego ludzie, nie? Tak nagle, oni w ogóle nie zdążyłem ci opowiedzieć wszystkiego, nie? Oni jak mnie porwali, to po prostu
Dobra, no spokojnie, chodź usiądź. No, porwali cię.
porwali to w ogóle na cały nasz chód.
W ogóle porwali cię...
Ja.
Co? Ale że z miejsca zamieszkania wjechali ci totalnie?
No muszę się kiedyś tam zabrać.
Usiądź, masz tu kawkę. Czyli mówisz, że cię porwali z miejsca zamieszkania.
Nie, nie jestem ten. No ta, no.
No, to odważnie. Czyli nic o nim nie wiesz.
W sensie oni zrobili nawet tak, że całą akcję to, to dosłownie tam była strzelanina, nie? Wszystko, każdy się strzelał, bo ja mieszkam na, na takim chudzie, no psz, a, nie, od niedawna tam istnieje taki, takie są mieszkania, można sobie tam ta, tanio jest fajnie, tak, taki klimacik.
No. Tak. Będziesz musiał mi to kiedyś pokazać, ale wiesz, że ty teraz musisz być bardzo ostrożny
No, no wiem właśnie.
po trwaniu. Nie wiem, masz w ogóle jakąś osobę, która by cię dała rada ochronić, albo nie wiem, masz jakąś swoją broń?
W ogóle, no, e, no moja broń to jest aktualnie w sumie pistolet mam. Chciałem powiedzieć, że kij, ale mam pistolet tam schowany w domu.
No to dobrze. Mam nadzieję, że umiesz z niego strzelać, bo kto by ci dał pistolet, jak nie potrafisz z niego strzelać?
No właśnie nie umiem.
Nie, nie, ty sobie żartujesz, Jacob.
Totalnie nie, pot nie potrafię. No ale mam, że no jak ja mam, ja jestem zawodnikiem Los Angeles Galaxy, nie? I plus jeszcze jadę, nie, nie potrafię strzelać, no nie, nie przyszło mi, no nie miałem kiedy się jakby nauczyć.
No wiem. Nie potrafisz, to trzeba to zmienić po prostu. No nie, nie bawimy się tak. Chodź, jedziemy.
Aha, no dobra.
Bez pytań.
Tylko że nie, nie mam przy, nie, ale nie mam przy sobie teraz tego pistoletu.
Jedziemy, po prostu. No ja ci dam swój zapasowy.
Ale w ogóle jest jeszcze, kurde, jedna ważna rzecz, nie? Bo ten, chodź, chodźmy.
No, mów, mów.
Yy, ten, no, ci ludzie od Liama, Fantoma, zabrali mi yy, ten, wszystkie dokumenty, jakie miałem wtedy przy sobie, czyli yy, no, no w sumie z tych ważniejszych to tak naprawdę dowód osobisty, prawo jazdy, yy, portfel mam nadal, ale
Ta. Co zabrali? Dobrze. No ale sobie dowód wyrobisz. Chodź. Nie będziemy narażać mm, wielkiego zawodnika La Galaxy. Pojedziemy moim.
tylko, tylko że on nie może coś, on nie zrobi czasem czymś, coś z moim dowodem, jak na przykład.
To? Nie, no spokojnie.
Ja się zastanawiam.
A jak coś zrobi, to go znajdę. A jak go znajdę, to nie będzie dla niego przyjemnie.
O nie, może, a co jak się poda na przykład za mnie, że nie wiem, że jestem iz... Kurde.
Musiałbyś, musiałbyś zabezpieczyć dowód.
To w ogóle, co? To jest twoje?
No, jakieś oszczędności ma. Nie miałem wydatków jak ty.
To jest Lambo?
No, jakoś tak się składa, że jest.
Ja pierniczę. To, to ci powiem, że chyba dobrze, dobrze się trzymasz, jeżeli chodzi o kasę.
Tak. No, no nie muszę płacić podatków jak ty. Też będziesz miał przecież, jesteś wielkim zawodnikiem, nie zarabiasz chyba mojej kasy.
No, no, no tak, no, ale nie, to nie aż takim wielkim, żeby jeździć, no, Lamborghini.
Dobra, otwórz se schowek i weź sobie pistolet, bo, bo przecież z czego mam cię nauczyć, jak skoro ty nie masz swojego.
E, No jest, mam. A, nie mogę, czekaj, nie mogę w aucie, dobra, no. A gdzie, gdzie w ogóle jedziemy?
Otóż jedziemy w bezpieczne miejsce, ale musisz naprawdę uważać. Nasz, ja bym na twoim miejscu się zgadał tymi, z tymi ludziami z hudu, żeby oni byli pod twoją ręką w razie co. Wiesz, nie że prywatny ochroniarz, tylko żeby ci pomogli, jakby cię napadli.
Znaczy, no ta... No nie no, oni jak coś to pomogą, oni jak coś to pomogą, tylko stary, no wbija jakaś, kurde, wie, jakaś ekipa, nie wiem co to było, z jakimiś broniami, oni w ogóle to mają lepsze bronie od nas, nie? Nie wiem. W sensie od tych z hudu chodzi mi. Nie, mieli lepsze bronie od, od nas i, i wszystko w ogóle bardziej.
Ta.
Nie, nie, nikt nie...
Oj, chyba minąłem to miejsce. Dobra, zawrócimy, no.
Nikt nie miał w ogóle szans tam z nimi, nie?
To trzeba cię nauczyć samoobrony. Dobra, pojedziemy w miejsce, gdzie no raczej nikt się nie przyczepi. Dobra, trzeba to zaparkować.
Dobra.
Wysiadamy. Dobra. Drogi bracie.
A tu.
Tutaj idziemy.
Ta. Latarnia.
Ale jak tam? Byłeś już w ogóle w urzędzie, żeby zabezpieczyć dowód, żeby nie wziął na ciebie żadnej kasy ani nic?
A no, wa no właśnie, no właśnie nie byłem, w sensie byłem w urzędzie, ale wyrobić nowy, nie? A tak to zabezpieczyć, no w sumie powiedziałem, że zgubiłem dowód jedynie, więc nie wiem, jak to wygląda. Nie chciałem powiedzieć, no bo nie chciałem mówić, że ktoś mnie porwał i że, no kurde, jeszcze by się ktoś inny o tym dowiedział.
Będziesz musiał być... Musisz być dosyć ostrożny, bo też będzie raczej wiedział, gdzie masz miejsce zamieszkania, bo na pewno ma od tego ludzi.
Nie, no przecież mówiłem ci, że porwał to, porwał mnie i na, na ten cały chód wszyscy tam zrobili.
Dobra, wyciąg broń, wyciąg.
No mam.
Zobacz, czy jest naładowana, przyciągnij to u góry.
Eee, które? Czy to, a dobra.
No to u góry, po prostu przesuń to u góry.
A.
No, dobra, wszystko jest przeładowane, tak?
No. Mm. Chyba jest, chyba jest.
No, dobra.
Tak, tak, tak.
Ręka prosto, druga wspomaga, żebyś miał jak najbardziej cela.
Ale gdzie ja mam strzelać? Do jakiegoś celu, czy, czy gdzie?
Wybierz sobie cel i mi go powiedz. Możesz nawet do tego drzewa. Tak szczerze, lu- co ludzie tu balują.
Na pewno, a nikt tego nie usłyszy?
Przecież to jest dzielnica niedaleko ojca. A wiesz, jacy byli tu ludzie. Piją, są strzały, to mają tylko sobie z tego beka.
Dobra.
Dobra, podtrzymaj sobie, wyceluj, przymierz i tu masz celownik, wyceluj dobrze i strzel prosto w drzewo.
Eee. Mm. Dobra, dobra, to, to drzewo tutaj to. Może być?
Dobra, no.
Dobra.
Pewnie. To już zależy od strzelca, co chce, w co chce strzelać.
Eee. Kurde.
Spokojnie. O.
No, nie wiem, nie widziałem.
Niżej daj sobie rękę tą, co trzymasz pistolet, bo może ci odbić i ci całą skórę zedrzeć.
Kurde, widzowie. Strzelać się uczę. Dobra, dobra. O!
To ci, że pomimo ci się cała ręka trzęsie, to masz nawet cela.
O, dobra, chyba... No wiem, wiem właśnie.
No, to jest bliski dystans. Widzisz, na, przeciw mnie jest drzewo. Próbuj w nie trafić co najmniej dwa razy.
Ale to? Tak?
Tak. Nie, nie, co dalsze, tak blisko. Tam w lewo, tam o, na wprost mnie.
To tam, tak daleko?
Tylko mi głowy nie odstrzel. Tak?
Przecież ja, mi się całe ręce, to, to tutaj to były tylko fart, nie?
Dasz radę. Wierzę w ciebie.
Mówię ci.
Wierzę w ciebie.
Kurde.
No aj, jeszcze raz.
O?
No, trafiłeś.
Trafiłem?
Jeszcze. Tak. Jeszcze raz. Aż do skutku.
Znowu?
Brawo.
Ja pi...
Jeszcze.
Kurde.
No, teraz nie trafiłeś, no ale jak na pierwszy raz.
Dwa razy już, ja pierniczę, ale... Nie mam się...
Dobra, jeszcze raz.
Czekaj, te ręce muszę.
Dwa razy. Masz osiem naboi na magazynku, wystrzelaj cały magazynek.
Dobra, dwa jeszcze.
Trzeba cię jeszcze nauczyć przeładowania. Dobra, tu ci wsadzam do kieszeni, masz magazynek.
Yy, tak.
Wystrzelaj ten w pistolecie i, so, i przeładuj.
Dobra. No, już.
Po lewej stronie masz guzik, klikasz go i uważaj, bo ci może wypaść na dół magazynek.
A, chyba, chyba nie.
I po prostu go olej, wsadź nowy, napełniony i tyle.
Czyli dobra.
Włóż, jeszcze raz u góry pociągnij i
Yy, pociągnij i włożyć, tak? Dobra. Już?
tak, no.
Już? To tyle?
I tak.
Dobra.
No, znaczy, jak chcesz, możemy jeszcze kilka razy przyjechać, żebyś się pouczył strzelać, ale na razie to będę na oku spokojnie. Skoro, no po prostu się o ciebie martwię, Jacobie.
Spoko, dzięki, że... No, że w ogóle mnie...
Niebezpieczny jest ten typ.
A ty co?
Ty, co to chcesz jakby? Po, po co ci w ogóle ta elektrownia?
Ja, ja chcę się zemścić. Nie będzie mojej rodziny zastraszał, ani jej porywał. A co dopiero okradał. Jak coś zrobi z tymi dokumentami, znajdę go w jeden dzień i wtedy będzie nieprzyjemnie po prostu. Znajdę go i najwyżej zobaczymy się na cmentarzu z nim.
Kurde.
Teraz już nie będę się, nie będę się z nim opierdalał.
Wiesz, on ma tą... Tylko że wiesz, on ma... Kurde, on ma tą całą swoją, wiesz, tą ekipę, on ma tam tyle osób, którzy są, nie wiem, wyszkoleni i tak dalej. Stary, to ciężko. Samemu będzie się ciężko, nie?
O, lis. Dobra, wyciągaj broń. Próbuj zastrzelić lisa. Le, lis tam biega.
Co? Co?
Tu masz lisa. Jasno. A nie, to menel. Myślałem, że to lis. Nie, nie strzelaj, nie strzelaj, żartowałem, żartowałem.
E, Jezu.
Myślałem, że to lis. A lisy są, jak mają wściekliznę, są agresywne.
Ale ja nie będę... No dobra. No, a, no chyba, że agresywnego.
Dobra, jedźmy stąd.
Dobra, bo no zaraz jeszcze tu ktoś przyjedzie, no bo...
No.
Mają panowie na piwko.
Yy, ta, masz pięć złotych, pięć dolarów i uciekaj.
Eee...
Daj nam spokój.
U, dziękuję, dziękuję. O mój Boże.
<laughs> Co jest?
No, ale menelnia.
Okej. No w sumie, no ta okolica.
Jak, jak, jak będzie cię jakieś auto śledzić, będzie się coś działo, zobaczysz typów, którzy ci grożą, masz mój numer, dzwoń, będę, będę w dziesięć minut.
No. No oczywiście, tak, tak, tak.
Jak coś ci zrobią, to spokojnie, ty przeżyjesz, ale oni nie.
Dobra, dobra, rozumiem. No, z takim podejściem to na pewno, no uda ci się wszystko, wierzę w to.
Mus, mus, muszę się chyba z tymi twoimi kolegami zapoznać i im coś.
Hmm, no tak.
Dobra, podwieźć cię gdzieś, czy podwieźć cię pod auto?
No najlepiej pod auto i do chaty sobie wrócę.
Dobra.
No to jedź.
Jakbyś mnie szukał, a nie chciałbyś mi zawracać głowy, to jestem w elektrowni oczywiście.
Dobra, tylko zaklucz co tam, bo ja, ja weszłem, wszedłem co normalnie i jak każdy.
Nie, tak szczerze, nikt by mi nic nie zrobił. Zabiłem ostatnio na twoich oczach czterech.
Ale, ale właśnie, a cię, nikt cię nie szuka, ani nic? W sumie było...
No jeszcze nie, no ale będzie trzeba pozmieniać dokumenty, żebym mógł wreszcie żyć normalnie. Takie moje marzenie małe.
Chcesz normalnie?
No.
Chcesz żyć? Normalnie. To jest tych wszystko.
Tak. Ja normalnie żyć. Wyobrażasz sobie to?
No w sensie, no w sumie, tak.
No ja sobie tak średnio to wyobrażam.
No, fuck.
Nie wyobrażam sobie mieć domu, płacić za niego, płacić za auto. Znaczy za auto to no, ale mniejsza.
Kurde. Ta współczuję ci, nie? Że takie, tak to wszystko wyszło.
Dobra, zaparkuję se tu.
A, no dobra, no to widzimy się jeszcze, nie?
Tak, pewnie. Jak coś potrzebujesz, dzwoń.
A, y, tą klamę jeszcze ci dam, bo ja mam swoją.
Tak, dobra.
Masz.
No, dzięki, dzięki.
Dobra. Y, no. To... No, do zobaczenia następnym razem.
Do zobaczenia. No, siemano.
Siemano.
Ten Jake ma nawet taki podobny styl mówienia do mnie, w sensie ten się takich podobnych wyrazów do mnie używa. No bo jak, no, brat widzowie Jacoba, no to kurde. Fajnie było widzowie, nie? Kurde, Jacob coraz, no dobrze mu nawet poszło jak na pierwszy raz. A my widzowie, kurde, już musimy się pożegnać, bo to jest koniec tego odcinka, nie? Krótko dzisiaj, bardzo krótko, ja wiem, ale to co mówiłem, nie było czasu naprawdę, nie? Wiem, że ostatnio też nie było odcinka, przepraszam was, ale teraz już powracamy widzowie z regularnością. Ja muszę pojechać sobie jeszcze coś zjeść, bo Jacob już jest mega głodny, więc widzimy się w kolejnym filmie. Sprawdzajcie Discorda, bo rekrutację i zostawcie łapkę w górę. No i do zobaczenia widzowie, siemano.